Dzień dobry, Grzegorz Rychlik z tej strony. Bardzo się cieszę, mam do pokazania świetne pianino marki August Forster. To marka z miasteczka Löbau w Niemczech, na styku Polski i Czech. Produkuje fantastyczne pianina, które ja bardzo lubię ze względu przede wszystkim na głębię i na śpiewność brzmienia. I tak właśnie tutaj mam przed sobą model Super. Jest to pianino w takim stylu salonowym z nóżką w stylu Chippendale. Ma wysokość sto szesnaście, czyli taką nie za niską, ale też nie najwyższą jak pianina koncertowe. Natomiast jest jeszcze przed serwisem, ale w miarę stroi, więc po prostu zagram tutaj mały fragment muzyczny. Ma przepiękną głębię tonu i, i świetne e, takie basy, jak, takie pełne jak dzwon. Dlatego spróbuję e, może tu kawałek zagrać. Jestem przekonany, że e, pianino, które gdzieś tam stanie w nowym miejscu, będzie dawało dużo radości nabywcy i stanie się niejako przyjacielem, takim pośrednikiem między przekazywaniem właśnie uczuć, emocji, które tkwią gdzieś w muzyce. Także jeśli szukasz właśnie pianina o pięknym brzmieniu, podoba Ci się taki salonowy wygląd, to ja z czystym sercem i ogromną przyjemnością polecam Ci właśnie to pianino August Forster Moder Super. Dziękuję bardzo.